Witajcie moi kochani, witam Was na kanale Destiny Divine. Zapraszam zodiakalne, ascendentalne i księżycowe wodniki do majowego czytania dla Was, czytania ogólnego oczywiście. To czytanie wykonuję, tak jak wszystkie czytania majowe, kartami Złotego Tarota, które przetasowałam i oczyściłam poza, yy, poza obiektywem tak zwanym. Teraz jeszcze jedno symboliczne przetasowanie. I e, zaczynamy. <clears throat> Sytuacja na ten miesiąc. Wasze wyzwanie związane z tą sytuacją. Przyczyny, podstawa, tak? Co odchodzi do przeszłości, ale ma wpływ, może mieć wpływ. O. Co jest w waszej głowie, co się staje waszym celem wobec tego wszystkiego. Połowa miesiąca. Jaśń, czyli co jest ukryte, wasze głębokie pragnienia, tak? To jest otoczenie, zagrożenia i szanse. Okay. A podsumowanie, wynik, rada końcowa. Ok. Atmosfera ogólna, co wchodzicie w, jak wchodzicie w ten miesiąc, znaczy weszliście już. To jest zmęczenie, to jest zniechęcenie, to jest po prostu takie wyczerpanie, tak? To jest potrzeba regeneracji, odpoczynku, mm-hmm. Nuda może, tak? Tutaj na tej karcie akurat widać nudę. Dobra, zaczynamy. As buław, nowe, nowa inicjatywa, nowe działanie, mhm, tak zwana złota różdżka. To możecie zrobić z nią wszystko. Czyli to jest yy, coś, co jest Was, co przychodzi do Was, tak, na ten miesiąc i co jest wyzwaniem. To znaczy to jest ta sytuacja podstawowa, tak, która energia, która do Was w tym miesiącu szczególnie dociera, szczególny wpływ na Was będzie wywierać. A zobaczcie, jakie wyzwanie w związku z powyższym. Karta siedem mieczy. Czyli w związku z tą sytuacją będziecie zmuszeni okazać się sprytem. To jest siedem mieczy, to jest spryt, to są, to są negocjacje. To jest też karta złodzieja, ale ja w tej sytuacji zdecydowanie idę w kierunku tego, że jest to karta negocjacji, jest to karta sprytu, to jest zadbania o, o swoje samopoczucie, tak? No, o to, żeby tu nie czuć się wyczerpanym, a jeżeli byliście wyczerpani i znudzeni, to na pewno ta energetyka Was tutaj pobudzi. I zobaczymy, co dalej, tak? Ok. Dobrze, czyli siedem mieczy, negocjacje, spryt, zadbanie.
O siebie. Podstawą tego są pieniądze, tak? Królowa monet. Królowa monet zdecydowanie mówi o pieniądzach, zdecydowanie mówi o pieniądzach, które do Was przychodzą, z których macie możliwość skorzystania. A to jest, to jest taki dobrostan, tak? A to może być też osoba, tak? Która w tym miesiącu która w tym miesiącu może złożyć Wam propozycję, możecie z nią negocjować, która może Was wspierać w tym wszystkim. Mhm. Może być to też wasza, wasza energetyka, wasze chęci, wasze zamiary. Karta, mm, karta materii, tak, czy żywiołów ziemi, czyli bak, czy byk, koziorożec, panna, tak? Ok, czyli taka ciekawa energetyka jak na wodnika, tak? Bo tu macie powietrze, tu macie ogień, tu macie ziemię. Dobrze, co odchodzi do przeszłości, a ma wpływ? Osiem monet. No tak, zapracowaliście na to wszystko. Zapracowaliście, pracowaliście rzemieślnik długo i systematycznie. Macie podstawę do tego, żeby otrzymać tą propozycję, nagrodę, tak? Żeby rozpocząć nowy rozdział, tak? Na, na zasadach, które będą dla Was korzystne, tak? Osiem monet, tutaj yy, karta, karta pracy, budowania swojego sukcesu wymiernego jest czymś, jest podstawą tych, tych tutaj, tej energetyki majowej, tak? Hmm, a co w Waszej głowie, tak? Osiem kielichów, zostawić, pożegnać. Czyli ciekawe, bo tak, bo w tej sytuacji, w tej sytuacji tutaj, może dla Was to nie jest komfortowe, to, to negocjowanie, to jakaś taka um, odczuwanie nie do końca satysfakcji, że macie ochotę coś zostawić, macie ochotę wyjść, opuścić, tak? Być może jest to Wasza decyzja, tak? Chcecie coś ugrać, ale chcecie wyjść z tego. Mhm. Może chce, po prostu zwyczajnie chcecie zamknąć, bo jeżeli tu jest karta asa buław, to jest nowy początek, czyli wyjście, zamknięcie, zostawienie, bo dla Was ta sytuacja po prostu była zwyczajnie niekomfortowa, ograniczająca, może wręcz toksyczna, nie wiem, nudna, tak? Siermiężna, tak? No zresztą proszę bardzo, o proszę, pod spodem jest koło fortuny zmiana. Okej, dobra. Teraz tak, połowa, połowa miesiąca, co tu się dzieje? Sprawiedliwość, sprawiedliwość, wyrok czarno-biały. No tak, więc w połowie miesiąca się dokona, będziecie wiedzieć, tak? Będziecie mieć jasne, czarno na białym, jak wygląda wasza sytuacja. Karta sprawiedliwości może coś przecinać, może coś kończyć, mo-, może zdecydowanie dawać tutaj jakby jednoznaczną informację i to taką bardzo klarowną, to nie jest jakaś plota, to jest wprost powiedziane, skomunikowane, tak? Może ona być też osądem, tak? Może być tutaj coś, na co czekacie, tak? To się wydarzy w połowie miesiąca. W połowie miesiąca. Dobrze, ja, co jest głęboko ukryte jaśni? Sześć buław, no pięknie, tak? Czyli albo są to wasze oczekiwania, tak? To jest ta, y, możliwe, tak? Że tutaj oprócz tego, tu jednocześnie chcecie mieć tą palmę zwycięstwa, chcecie być nagrodzeni, tak? Macie do tego prawo, podstawy, czyli sześć buław, e, karta, karta zwycięzca to jest coś, co jest w waszej jaźni. Ok, dobra, jak otoczenie. Otoczenie. Otoczenie jest zamknięte. Otoczenie jest takie klatkowe, no można powiedzieć, bo dosłownie tak tutaj jest ograniczone. Nie ma być może pełnych informacji. Mhm. Mhm. Energia z otoczenia jest, jest ograniczająca. Jest taka pozamykana, klatkowa, zaszufladkowana. Ona nie jest tak mieczowa jak tutaj ta czarno-biała, bo te miecze się tutaj krzyżują, są też w takim chaosie, tak, mogą być niespójne. Także uwaga na to, co się dzieje w otoczeniu, bo, bo to może na was, na was działać w taki sposób, jak na tej karcie ośmiu mieczy. Dobra. Okej, zagrożenia, moi drodzy. Zagrożenia, król buław, zagrożenia król buław, tak król, król buław jako zagrożenie. To jest, ja bym powiedziała tak, król buław jako zagrożenie. Może być oczywiście osoba, może to być osoba, która pojawi się w waszym otoczeniu i ona będzie chciała was do jakiegoś tam działania, jakiejś tam postawy nakłonić, tak? Bo, bo król buław to jest taki lider, to jest, to jest osoba o bardzo dużym wpływie, bardzo doświadczona. I jakie, jakie zagrożenie są w król, królu buław, tak? No to nie jest rycerz, więc on nie działa bez przemyślenia, ale to jest nacisk, to może być, to może być nacisk, tak? To może być forma takiego, ja nie, trudno nazwać despotyzmu, tak? Ale jakaś forma nacisku i presji ze strony tej osoby, tak? Jeżeli to jest osoba, może być dla Was zagrożeniem. Ok, ale to może być też, bo król buław, tak jak tutaj widać, tą buławę dzierży, tak? Może on Wam tą propozycję tutaj jakąś otwiera przed Wami drogę. No więc jeżeli tak, jeżeli ta osoba miałaby Wam coś proponować, to zwróćcie uwagę tutaj na te negocjacje i na na to, czy wszystko jest jasne i klarowne, tak? Bo tutaj tu klarowność sytuacji, jakby tak to, to się mówi, czystość komunikacji jest niezwykle ważna. Co jest szansą? dziewięć monet. Hmm. Czyli szansą są pieniądze, szansą jest, są kwestie finansowe, jest nagroda, jest też wasze odczucie tego, że dostajecie to, co wypracowaliście, tak? Więc, <clears throat> więc bardzo sympatycznie, bo pa- trzeba patrząc na tą energetykę, to ja bym powiedziała tak, że musicie troszeczkę jakby wdać sobie, na, być może tak, bo to, to jest, tutaj scenariuszy może być mnóstwo, ale zagrożenie może być wasza postawa, że to wy będziecie chcieli tak kulbuła, prawda, tak jakoś tak presyjnie, tak bardzo do przodu. To nie, tutaj trzeba poczekać na tą nagrodę, zobaczyć, co faktycznie jest, co otrzymaliście, co dostaliście, e, umieć sobie to, e, znaczy wydać sobie to zgodnie ze z waszym zapotrzebowaniem, tudzież sobie zagospodarować, tak, no wodniki to raczej rzadko są rozrzutne, ale to nie bez generalizacji. Natomiast taka energetyka, w każdym bądź razie szansa na, na, pieniądze, na pieniądze, tak, czyli jeżeli na nagrodę tutaj i na, na finansowe kwestie, zresztą tutaj też widoczne, jest poważne. Trzeba zwrócić uwagę tylko na emocje, na postawę, na presję i proszę bardzo, jaki finał dziesięć monet. No moi drodzy, także idźcie tą drogą, yy, zwróćcie uwagę na pewną prawidłowość, czystość komunikacji, jasność. Zarządźcie swoimi emocjami, jakimiś swoimi chęciami, tak? Ukierunkujcie to tak, żeby to, co tutaj jest w podsumowaniu, w finale tego miesiąca i, i radą, to jest perspektywa, to są, to są mm, przyszłe, to może być jakiś awans, to może być jakaś e, szansa na karierę, to, to jest jakaś intratna, intratność, tak, która już bardzo namacalna i namacalna w tym wszystkim. Tak, także tyle, moi drodzy. Proszę, pro, oczywiście ta, tutaj <laughs> tych scenariuszy może być bardzo dużo, niemniej jednak e, patrząc na to, myślę, że część tutaj z tych rzeczy e, może być dla Was podpowiedzią pewny, i rozwiązaniem również, albo e, próbą znalezienia rozwiązania w Waszych sytuacjach. Jeżeli nie, to poszukajcie tam, gdzie macie księżyc, ascendent czy ważne planety osobiste. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego mojego przekazu. Zapraszam Was do oglądania kolejnych moich filmów. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Dbajcie o siebie, dbajcie o swój, swoje bezpieczeństwo i swój komfort i o swoje najwyższe dobro. Wszystkiego dobrego. Destiny Divine. Dziękuję.